Ja mam swojego brata, kocham go najbardziej, nigdy go nie opuszczę. A jak pojedzie, bo z nim stęsknię. Tak, to już mam mój brat, tak, już ma mój brat. Kocham go najbardziej, a moja siostrę też. Natalię też, moją siostrę, kocham najbardziej. Natalia i Filip są najkochańsi z całej rodziny nas. Oni są najmłodsi, oni są najmłodsi. Filip ma dwa lata, Natalia ma dopiero trzy, a cała rodzina ma najwięcej lat. Kocham ich najbardziej, moją rodzinę też całą, babcię i opę też. Kocham ją najbardziej. No cześć, cztery, cztery, tak, tak, tak.
Złapałam się.
Kocham was, was, was. Kocham, I love you, I kocham was. Kocham was. Nigdy was nie opuszczę was. Was, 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 was.